Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Przed nami kolejny weekend i tym razem już z dużą walką. Tylko jedna na horyzoncie, więc skupię się na pojedynku Calluma Smitha z Arturem Beterbiewem, ale za to jaka? Pojedynek bardzo ciekawy z kilku względów. Między innymi dlatego, że jest to dwa pasy mistrzowskie kategorii półciężkiej. Między innymi ze względu na to, że style są takie, że knockout jest tam pewny jak zmarszczki. Po 60, jak to mawia pan Andrzej Kastyra. Artur Beterbiev przecież ma z 18 pojedynkach 18 nokautów, z kolei Callum Smith też grubo ponad 20 nokautów na swoim koncie, a jednocześnie odkąd przeszedł do kategorii półciężkiej, wydaje się prawdziwym potworem, bo te nokauty, które zafundował i Castillo, i Bonderiligę w ostatnim pojedynku, no to naprawdę przerażające. Ale jeszcze jest jeden powód, dla którego ta walka jest taka ciekawa, bo wyłoni przeciwnika dla Dmitrija Biwoła. Podobno nawet jeśli Beterbiev przegrałby ten pojedynek i Callum Smith wygrałby walkę, to walka Smitha z Biwołem jest bardzo prawdopodobna. Biwoł, który podpisał już kontrakt na ten pojedynek, czeka tak naprawdę na zwycięstwo, bo interesują go właśnie te dwa pasy, które są w stawce tego pojedynku, pasy należące do Artura Beterbijewa i tutaj jego nie interesuje, czy to będzie właśnie Rosjanin z kanadyjskim paszportem, czy może Brytyjczyk. Myślę, że w obu przypadkach jak najbardziej łatwo o porozumienie, bo tutaj współpromuje Beterbijewa Bob Arum, który tam w Arabii Saudyjskiej ostatnio bywa często, a to oni mają płacić za ewentualny pojedynek z Biwołem, czy właśnie z drugiej strony Eddie Hearn, który ma Calluma Smitha i mówi, że bez problemu dogadałby taki unifikacyjny pojedynek właśnie w Arabii Saudyjskiej. No ale to melodia przyszłości, bo nie wiadomo, jak skończy się jeszcze sobotnia walka. Ja mam oczywiście swojego faworyta w tym pojedynku i zaraz Wam powiem, kto nim jest i dlaczego. Callum Smith, tak jak powiedziałem, przechodząc do kategorii półciężkiej, Sieje grozę. Castillo, który nigdy nie przegrał przed czasem i chyba miał wtedy tylko jedną porażkę, nie pamiętam. Ale to był kawał pięściarza ten Castillo. No to tak naprawdę przegrał bardzo, bardzo szybko. Wydawało się, że tam ma swoje argumenty, żeby powalczyć z Callumem Smithem. Szczególnie, że Smith był po dwóch słabych walkach. Jedną z Ryderem, którą według wielu ekspertów powinien przegrać, drugą z Saulem Canelo Alvarezem, w którym zbyt wielu ciosów nie zadał. Nie pamiętam, ale przez chwilę widziałem, że oglądając ten pojedynek rzuciło mi się w oczy, że procent nokautów, procent ciosów, które trafił Callum Smith, to było 20%. <laughs> Niewiele, szczególnie kiedy ma się do czynienia z zawodnikiem, który teoretycznie ma skracać dystans, jest zdecydowanie mniejszy, z niższej kategorii wagowej, no i tak dalej, i tak dalej. I tutaj nie daje się tak naprawdę Callumowi Smithowi trafiać, pokazując świetną defensywę. Mówię tutaj o Saulu Alvarezie. To była jedna w ogóle z lepszych walk Canelo, jakie widziałem. Bardzo metodyczny, bardzo spokojny w obronie. Tak naprawdę Callum Smith nie mógł znaleźć na niego recepty. No i, ale wracając już do tego, co mówiłem, był po dwóch słabszych pojedynkach, no i wydawało się, że ta walka z Castillo może mieć jakiś smaczek, a tak naprawdę była do pierwszego ciosu Calluma Smitha i to był cios z prawej ręki. No i dobra, no, może nam się trafić takie uderzenie, nawet z zawodnikiem niepokonanym, nierozbitym, teoretycznie odpornym na ciosy, mającym pewne umiejętności, ale później przychodzi pojedynek z Francuzem, który zaczyna ochoczo, bez respektu, bijąc serialami, pokazując lepszą szybkość od Calluma Smitha, który nie jest teoretycznie najszybszym zawodnikiem, chociaż wydaje mi się, że w walce z Beterbievem to szybkość może być po jego stronie. No i Francuz naprawdę dotkliwie musiał odczuć to ambicjonalne podejście w pierwszych minutach pojedynku, bo padł po tym drugim lewym sierpowym jak ścięty. Pięknie Smith zabrał się z półdystansu właśnie do tyłu lewym sierpowym. No i pierwsza refleksja. Smith potrafi nokautować i w dystansie, tak jak tym prawym Castillo, i w półdystansie, takim jak lewym skosił Francuza. Druga rzecz, im prawa i lewa ręka biją bardzo mocno. To są na pewno jego atuty. Teoretycznie można dołożyć do niego warunki fizyczne, ale tu już się zaczynają pewne schody. Oczywiście do atutów Smitha można dodać to, że on jest odporny na ciosy, że jest twardy, to z pewnością. Zresztą wszyscy z rodziny Smith są bardzo twardzi, no ale ta twardość zawsze jest do pierwszego mocnego ciosu. Smith, ja nie pamiętam, żeby on leżał na deskach. No, nie przegrał nigdy przed czasem, bo przegrał tą walkę na punkty z Canelo Alvarezem. Tam kilka prawych sierpowych doszło do celu i Smith miał przez sekundę kłopoty, ale tylko przez sekundę, bo jego te recovery, dojście do siebie jest momentalne. No ale pamiętamy, że Artur Beterbiev z drugiej strony zwykł nokautować swoich rywali i jeszcze nie trafił się taki, który ustał na nogach, a miał kilku, którzy wcześniej nie byli nokautowani. Chyba takim był ostatni nawet jego rywal Anthony Yarde. I powiem szczerze, że zawsze jest ciężko prognozować, co się stanie, kiedy spotyka się zawodnik, który zawsze nokautuje, z zawodnikiem, który nigdy nokautowany nie był, ale biorąc pod uwagę wszystko to, co się dzieje, no to myślę, że większe szanse na podtrzymanie swojej dobrej pasji ma Artur Beterbiev, bo co się stało w walce tej przegranej Calluma Smitha? On nie potrafił jakby kontrolować walki lewym prostym. Ten lewy prosty wykluczył mu mający 1,72 m wzrostu Saul Canelo Alvarez. Podchodząc świetnym balansem, ale prezentując też doskonałą obronę, doskonałą gardę, odchylając się na jego ciosy sierpowe. Inna sprawa jest taka, że Smith lubi trafiać ciosami z kontry, a tutaj po prostu nie zdążył. Canelo był dla niego za szybki, miał za dobry timing, za dobry refleks. Wyczuwał jego ataki i te akcenty, które Smith chciał mu wkładać w półdystansie, to Canelo znakomicie odchyleniem, rotacją czy blokiem niwelował. Nawet Smith nie mógł trafić, z tego co pamiętam, tymi zwykłymi ciosami prostymi na korpus, bo wszystkie były zbijane. To na pewno jest frustrujące, do tego trzeba cały czas uważać, bo Alvarez bił go po ramionach, pamiętamy ten słynny, nie wiem, pęknięty triceps chyba, gdzie napuchła ta krew do ramienia Smitha po jednym z prawych sierpowych Alvareza. No ale właśnie, on tam z tym Alvarezem nie potrafił utrzymać Meksykanina, tak jak powiedziałem, zdecydowanie niższego i chyba dobrze poruszającego się taktycznie na nogach, ale nie najszybszego zawodnika na świecie, jeśli chodzi o pracę nóg. A tu ma naprzeciwko siebie zdecydowanie większego, wyższego, z lepszym zasięgiem. Jestem przekonany, że silniejszego Beterbijewa, no, z którym półdystans nie jest dobrym rozwiązaniem. A Callum Smith lubi ten półdystans. Oczywiście ja nie jestem zwolennikiem tych teorii, gdzie trzeba koniecznie wysokiego zawodnika ustawiać w dystansie, a niskiego w półdystansie. Tutaj walka z Alvarezem pokazała zupełną odwrotność tego, o czym mówią zazwyczaj trenerzy czy taktycy pięściarscy. Natomiast no, bez lewego prostego ciężko będzie tą walkę z Beterbijewem wygrać, bo w półdystansie Artur Beterbiev w momencie, kiedy zawodnik stanie, tak jak stawał Smith z Alvarezem, on potrafi się rozwijać seriami. Alvarez bije rzadko serię, oszczędza prąd, czasem ponawia, ale to jest akcja, ponowienie, ewentualnie jeszcze jedno ponowienie i koniec. Beterbiev potrafi bić bezustannie, cały czas, różnicując siłę uderzenia, różnicując tempo ataku, płaszczyzny. Jest szalenie niebezpieczny w tym półdystansie. Do tego w momencie, kiedy zwiększamy z nim dystans, on absolutnie nie daje nam w tym dystansie wypocząć, bijąc lewy prosty. Ten lewy prosty nie jest po to, żeby złapać dystans, złapać timing, tylko po to, żeby rozbić rywala, bo przyjmując taki lewy prosty na głowę, jakim dysponuje Beterbiev, to dostajemy za każdym razem wstrząśnienia mózgu. I to nie małego. Pamiętam, jak Proksa Grzesiu opowiadał mi o przyjętym ciosie lewym prostym od Gołowkina i myślę, że Tym samym może się poszczycić Artur Beterbiev. To jest tego kalibru lewy prosty, prawdziwy power punch. Takich lewych prostych się nie miewa. To on miał Gołowkin właśnie, Beterbiev, świetny lewy prosty, miał Lennox Lewis. I to jest jeden z lewych prostych lepszych w biznesie, jeśli chodzi o timing, bo szybkość nie, szybkość absolutnie nie, to jest taki sztywny lewy prosty. Najpierw Beterbiev musi złapać dystans, musi gdzieś poczuć rywala, dopiero później łapie ten właśnie timing. No ale moc jego to jest naprawdę power punch, żeby nie dzielić się tego, nie kategoryzować tak jak zwykle się kategoryzuje, to na pewno by zaliczył się do power punchy, bo jeśli chodzi o moc, to z pewnością jab Beterbijewa do takich należy, więc tutaj Smith w dystansie nie będzie miał żadnego odpoczynku, biorąc pod uwagę warunki fizyczne. On lubi się zamknąć przy linach i oddać z bloku. Ten lewy sierp, szczególnie lewy sierp, ma bardzo niebezpieczny i Beterbiev jest zawodnikiem, który był w swojej karierze już raniony, ale jeśli mówimy, że Smith ma dobre recovery, no to jakie recovery ma Beterbiev, bo takimi strzałami w wymianie, jak trafił go Yarde i na przykład chwila zawahania u Beterbijewa i dalej ponowienie, no to Smith chyba się aż poszczycić nie może. Dlatego jeśli Beterbiev go będzie bił po ramionach i Smith będzie nawet zdecydował się na te ulubione odpowiedzi z bloku, no to będzie zdecydował się na nie bardzo rzadko, tak jak zresztą decydował się na odpowiedź Canelo. Przewaga siły Beterbijewa nad Canelo moim zdaniem jest duża i tutaj Smith będzie musiał uważać jeszcze bardziej i przystawać przy linach mniej, a wiemy przecież, że lubi albo iść do takiego frontalnego ataku do półdystansu i tam bić sierpowe ciosy w tułów, albo właśnie zamykać się gdzieś w bloku i czekać na odpowiedź. No, z tym będzie bardzo, bardzo ciężko. Jedno jest pewne, że Beterbiev nie będzie tak szybki jak Canelo i tu Smith będzie miał trochę więcej czasu. Też moim zdaniem Beterbiev nie jest taki szczelny jak był Alvarez, więc o ile Smith będzie czuł większe zagrożenie ze strony Beterbijewa niż Alvareza, jeśli chodzi o siłę ciosu, no to tam Alvarez mógł uniknąć, zrotować, odchylić się i skontrować Smitha, natomiast tutaj Beterbiev aż tego nie potrafi tak bardzo, raczej pójdzie na wybitkę i Smith może go trafić w tej wymianie. Stąd ta walka nie jest oczywista, ale jakbym miał rozpatrywać to, jak to wygląda, jeśli chodzi o ten arsenał w ataku, o potencjał, siłę uderzenia, No to będzie 80-20 na stronę Artura Beterbijewa i myślę, że on znokautuje Brytyjczyka w tym pojedynku. Jest już stary, ma podobno często kontuzję, ale mimo to jeszcze nie pokazał w ringu słabości, a ci, którzy ostatnio go uderzali, bili bardzo, bardzo mocno. Anthony Yarde to był gość, który bił mocno. Marcus Brown też miał czym uderzyć. Imiennik Smitha, Smith Jr., to jest ten, który zranił Beterbijewa pod koniec pojedynku, zranił Biwoła pod koniec pojedynku z nim. Naprawdę puncher wysokiej klasy. Pamiętamy jego knockout na tle Andrzeja Fonfary. No to tutaj nie istniał w tym pojedynku i Beterbiev jego ciosy z łatwością sobie przyjmował, dlatego tutaj można zakładać, że będzie w stanie przyjąć cios Smitha, a czy Smith przyjmie ciosy Beterbijewa? Jeszcze taki się nie trafił. Beterbiev wydaje mi się, że też ma lepszych rywali na zawodowstwie, pomijając Canelo Alvareza, z którym walczył Smith w niższej wadze. No to tam nie było aż takich wielkich nazwisk. Być może też tacy rywale niżsi, krępi, co idą do półdystansu, jakim jest Ryder czy Alvarez, którzy się w tym półdystansie czują doskonale, mogą nie leżeć Smithowi, a taki gość jak Beterbiev tak, ale Beterbiev miał zawodników właśnie pokroju Yarde, którego ja bardzo cenię, a chyba potencjału swojego do końca nie wykorzystał. Pamiętajmy, jak spuchł w walce z Kowaliowem i wymknął mu się ten tytuł mistrza świata. Gwozdyk to był znakomity pięściarz, któremu Beterbiev bodajże odebrał jeden z tytułów, z którym miał pewne kłopoty, ale jak zwykle wyszedł z opresji, nokautując rywala. Marcus Brown, który się poślizgnął w walce z Pascalem, ale dalej był solidnym bardzo pięściarzem. No to tutaj cenię bardziej te zwycięstwa Beterbijewa, szczególnie, że to były zwycięstwa, a tak jak powiedziałem w przypadku Calluma Smitha, to George Groves w kategorii niżej i Saul Canelo Alvarez to takie naprawdę głośne nazwiska, którymi przewyższa, powiedzmy, Smith w tym CV Beterbijewa, ale z kolei jedno z nich to przegrana, a nie wygrana, czyli ta walka z Canelo Alvarezem, a z drugiej strony były to pojedynki w niższej kategorii wagowej. Rozpatrując to wszystko, uważam, że pojedynek wygra Artur Beterbiev i wygra go przed czasem i to on spotka się w tej walce unifikacyjnej z Biwołem. O tym dowiemy się już w sobotę, na co serdecznie zapraszam. Zapraszam jak zwykle, jeśli Wam się podobało, do subskrypcji. Pozdrawiam i do usłyszenia.